Cześć, witajcie. W tym filmie będziemy rozmawiać o docinaniu narożników. Zanim zaczniemy docinać, to będzie krótka informacja, krótki komentarz na temat narzędzi. Narzędzie na tej robocie, no nie, bo wszystkich też nie chcę pokazywać, nie jest to o tym film. Narzędzie numer 1 to jest wieszak na taśmy, to jest akurat Marshalltown i to jest rzecz, którą montujemy sobie na kieszonkę. Nie. Ja wolę na kieszonkę, bo na pasie jest wysoko i tu jak się zginam, to mnie denerwuje, a na kieszeni mam więcej luzu. Odwijam taśmy, odmierzam je. Albo spoinuję sobie, albo coś tam, albo coś tam. Do taśm. Wieszak do taśm. 260 razy 76 mm. Taki prześwit ma gdzieś ten wieszak. 76 mm. Co? Nie, coś tu cyganią. Nie zgodzę się z tym 76 mm, ale dobra. Chyba że cała jego wielkość, to wtedy tak, ok. Ale w środku taśma gdzieś 57, 8, 60, nie wiem, czy wejdzie. No dobra, moi drodzy, lecimy. <clears throat> Lecimy sobie z tematem. Nożyczki Fiskars u mnie. Jakiekolwiek byście nie mieli, byleby dobre były i cięły. I albo te krótsze Fiskarsy lubię na sprężynie, albo zwykłe Fiskarsy jakieś tam. Jakieś tam. Tak, słucham. Dobrze, moi drodzy. Docinanie narożników. Narożniczki aluminiowe, jeżeli pracujemy przy podłogach surowych, jeszcze możemy dociąć sobie, odmierzyć, uciąć krótsze, jakiś centymetr, nawet dwa, bo przyjdzie podłoga, przyjdzie listwa, zakryje. Jeżeli pracujecie na gotowym, już wykończonym tam powiedzmy elemencie, no obojętnie jaki on jest, ale jest gotowy i nie będzie nic przychodziło, co zamknie nam na narożniku, jakiś tam fragment, to musimy domierzyć sobie idealnie, nie? Na przykład w oknie. To już trzeba idealnie domierzyć, ale na dole przy podłodze już nie muszę tak idealnie, bo tam będzie jeszcze płytka, będzie jeszcze listwa. Dobrze, narożniki aluminiowe potrafią być różnej wielkości. Tu jest 3 na 3 cm i wróciłem do tych 3 na 3 cm, ponieważ testowałem 2,5 na 2,5 i nie spodobały mi się. No, tak czasami mam, że popracuję ileś czasu na pewnym materiale, który lubię, a potem mi znowu wpadnie pomysł i a może bym spróbował coś innego, mniejszego, lżejszego, cokolwiek tam, nie? Bo nie potrzeba na tynkach takich dużych. No i szybko się z tego leczę po pierwszej robocie. One nie są jakoś strasznie złe.
Ale uważam te za lepsze, a że jeżeli mogę, to standard utrzymuję jak najwyższy, nic mnie to nie kosztuje, nic mi to nie robi różnicy, no to montuję takie, nie? Ktoś powie, że tam jest różnica 50 groszy na narożniku. No to dla mnie to jest żadna różnica, a dla klienta już w ogóle żadna. Także niech se zapłaci tam za lepszy materiał, bo to jest jego materiał, a nie mój. On w tym będzie siedział. Czy jego mieszkanie będzie tym wykończone, tak? I docinam sobie pod kątem zawsze narożniki. Pod kątem, one są fajne, mocne, sztywne, grube, porządne, docięte pod kątem i nic mi nie odstaje, nie? Bo normalnie jak coś, to tu już widać, że one już odstają. I to będzie zawsze odchodziło. Bo na gęstym materiale jak dociśniemy, to to są miejsca, które potem wyglądają trochę tak. Trochę tak. A jak jest to obcięte, to nie ma co odstawać. Więc ja docinam w ten sposób. I narożniki mi się potem spotykają. <clears throat> To nie musi być jakoś mega cudownie docięte, może być na szybko, bo to jakby nie jest problemem, nie? I one się potem spotykają w narożniku na styk. No i tyle. I cała filozofia. Milimetr przerwy może być, ale nie może być milimetr za długi, bo będzie tam odstawał, będzie robił problemy. Na temat montażu dzisiaj może nie powiemy. Powiemy jeszcze o zastosowaniu takich narożników przy suchej zabudowie, bo są pomysły na to, żeby przy suchej zabudowie dawać narożniki aluminiowe albo papierowe w cudzysłowie, bo to nie jest papier tak do końca. Więc te aluminiowe 3 na 3 cm ja polecę do suchej zabudowy, bo one się sprawdzają na zewnętrznych narożnikach. Są na tyle szerokie, że łapią mi spokojnie płytę i drugą płytę, która już odchodzi, nie? Od tej pierwszej, bo płyty jedna przechodzi tak, nie? A druga przechodzi z boku. I ten narożnik musi to miejsce pęknięcia jakby zakryć. 3 na 3 cm zakrywa daleko jeszcze za łączenie. Jeżeli mamy źle docięte, jest szpara tam na 2 cm, to najpierw to uzupełnij masą konstrukcyjną, następnie wzmocnij sobie taśmą albo jakąś fizeliną, albo czymśkolwiek tam, porządnie. Lepiej zrobić za mocne, niż żeby to miało pęknąć. No i następnie narożnik na to daję. Czyli narożnik u mnie jest elementem końcowym, a na wierzchu na narożniczku już nie stosuję flizelin raczej, no bo nie chcę. Bo one i tak jak podejdę potem ze szlifierką, to albo się uszkodzą, zeszlifują, albo coś tam, albo coś tam. Poza tym roboty bez sensu dużo, na każdym narożniku flizelinę. Nie robię tego, nie uważam to za jakąś konieczność, ani nie mam zdania, czy to jest dobre, czy złe, nie? Ktoś chce, to niech se robi, jakby tam No, wolność Tomku w swoim domku. Ten narożnik nie wymaga żadnej flizeliny na zewnątrz i to ani nie uszlachetni, ani nie spowoduje cudów przy tym narożniku. No nic wielkiego się nie stanie. On jest tak zrobiony też, że nie ma tych 90 stopni, tylko jest trochę bardziej ostry kąt, nie? W środku. Ostry. Więc on będzie odstawał nam. Więc jak zaszpachlujecie, to nałożycie tutaj materiału na niego. I tak to powinno wyglądać, że narożnika nie widać, a widać tylko sam jego koniec, sam róg. Sam ten narożnik. Musi być narożnik aluminiowy na tynkach. No może być papierowy, no jak ktoś lubi sobie tam nałożyć, to też się świat nie skończy, ale ja robię aluminiowe, bo jest łatwiej, szybciej i lepiej moim zdaniem. Natomiast nie pozostawiamy tych, co są do tynkowania wrzucone ocynkowanych, no bo one się nie nadają. Nawet jakby ktoś w jakiś sposób, chociaż nie wiem, jakby to mogło być możliwe, zostawił aluminiowe, no to to są po prostu kulfony. To są wielkie takie kulfony. No jak ktoś lubi taki styl, no to okej, to wtedy nawet może sobie ściany pozostawić takie lekko tam, wiecie, niedogładzone. Jak najbardziej. Natomiast jak dostanie się wilgoć z farby do tego, to może wyjść rdza. Zresztą w tym standardzie takim, który ja oferuję, zawsze narożniki wjeżdżają wszędzie, gdzie są potrzebne. Przed narożnikami uzupełniam ubytki, zazbrajam pęknięcia, wszystko, co jest potrzebne. Nie? Na przykład w rogu mam pęknięcie półokrągłe, tam nie idzie do rogu idealnie, tylko jest na skróty. Więc muszę flizelinę wkleić i potem dopiero wjeżdżają taśmy i narożniki. No dobra, narożniki papierowe tak zwane. No nie jest do końca papier. Ja używam narożników Stratflex. Szybciutko się wyleczyłem, tak jak z tych 2,5 cm czy półtorówki, to już w ogóle nawet nie wspominam. Szybciutko się wyleczyłem z tych innych taśm, bo one były po prostu kiepsko wykonane. Raz, że materiał był średni bardzo, dwa, że nie układały się, odstawały, trochę za sztywne, a trochę źle otwory tam perforowane. Gdzieś tu coś zostało, jakieś kółeczko, odstawało, potem szpachelką jadę, skoczy mi na tym i tak dalej. No, że denerwowało mnie to, w ogóle ich nie biorę pod uwagę już, absolutnie. Nie mam na to czasu, nie mam na to ochoty, nie mam na to siły, nerwów, pieniędzy, nic na to nie mam. Więc Stratflex. I pozostałem przy tych. Na szczęście są dostępne u mnie w hurtowni albo kupuję przez internet z firmy Centerflex. No i tam mam po prostu jako wykonawca jakiś drobny rabacik i powyżej chyba kwoty 200 wysyłkę za darmo. Gdyby kogoś interesowało, to żebym nie musiał pisać, to Wam to powiem po prostu. No i tyle. Taśmy Stratflex są dostępne, te takie podstawowe, standardowe w trzech rodzajach, trzech grubościach jakby, wytrzymałościach, szerokościach również. I to jest Tough Tape, czerwona, medium zielona, original pomarańczowa.
Pierwsza służy do spoinowania oraz jako dodatkowa jej właściwość narożniki wewnętrzne, ale ja ją nie polecę, bo ona mi się niedobrze sprawdza w narożnikach. Potrafi mi gdzieś czasami wyjść, ruszyć się, małą ma sztywność i tak dalej. Jak ktoś pracował na taśmie papierowej, to będzie zachwycony tamtą taśmą, ale jak ktoś pracował na taśmie medium, to będzie do tej taśmy wracał. Taśma medium to jest do narożników wewnętrznych, ona ma tam dodatkowe zastosowanie chyba jeszcze na zewnętrzne, ale jest za słaba moim zdaniem, więc tylko do narożników wewnętrznych ją używam i tak polecam. Taśma Original jako narożniki zewnętrzne się sprawdza bardzo fajnie, no i można ją wykorzystać czasami jako wewnętrzne, ale jest gruba, <laughs> więc również średnio, nie? Więc lepiej mieć do spoinowania czerwoną, do narożników wewnętrznych zieloną, a do zewnętrznych pomarańczową. Występują oczywiście inne taśmy tam jeszcze. Można testować, kombinować, porównywać, szukać i testować. Mówię tylko o Stratflexie, ale one do tych podstawowych prac nie są niezbędne. Są taśmy do trudnych zadań, są taśmy z bardziej skomplikowanej budowie, które tam są też trochę droższe, ale tam mają pewne właściwości. Testowałem je. Te podstawowe w takich zwykłych, standardowych tematach wystarczają w zupełności. Może przy suchej zabudowie można by się było pobawić innymi jeszcze. Ok. Te są takie akuratne, bym powiedział. Nie za grube, ale bardzo mocne. Bardzo mocne i świetnie się je montuje, świetnie się z tym pracuje, świetnie się potem maluje wykończone takie narożniki taśmą, nie? Na przykład odcinkę pędzlem czy inne rzeczy, czy szlifuje się też bardzo fajnie te rzeczy. Bardzo ładne narożniki wychodzą. Docinanie narożników. Narożniki w potrójnym, tam jest narożniku. Docinamy tak, że pod kątem 90 stopni, ale ja bym powiedział raczej kąt 90 stopni taki delikatnie niepełny. 89, 87, 80 nawet przeżyjecie, ale nie przeżyjecie, jak wam się taśma na taśmę nałoży, bo się robi grubo. Ja wiem, że niektórzy lubią na grubo. Na przykład ja lubię pizzę na grubym cieście, ale nie lubię narożników, jak mi się nałoży jeden na drugi, nie? Bo się robi grubo. Więc one muszą być docięte raczej z lekkim luzem albo na styk. A że nie wiemy dokładnie, jaki narożnik jest, bo być może jest tam jakieś wachneo minimalne, no to lepiej go zrobić trochę luźniejszy i szybciej ta praca przebiega. No i tyle. Jeżeli jest problemowy i coś tam się dzieje, a w tym się dzieje, no to pierwsze będzie uzupełnienie, flizelina i narożniki dopiero. To jest normalne, nie? Raz, dwa i trzeci idzie w dół. Raz, dwa i trzy, nie? No i ładny narożniczek zrobimy. Przeważnie te 90 stopni jest ok. Można mieć jakiś przyrząd do cięcia, można mieć jakieś narzędzie, którym sobie tam docinacie. No, ja robię to nożyczkami i wychodzi to bardzo dobrze. Nie widzę potrzeby specjalnie, żeby jakimś tam specjalnym narzędziem to docinać, aczkolwiek jeżeli będę miał możliwość potestowania, to sprawdzę.
Dobrze. W momencie, kiedy mamy narożnik wewnętrzny, mamy obgadane na narożniku zewnętrznym teraz i mówimy o tym przypadku, który jest tutaj. Czyli zrobimy sobie tak, złożę sobie dwa ze sobą i natnę sobie dwa ze sobą. Tak, a tu troszeczkę otworzę. I dzięki temu tutaj mam lekkie przełamanie. Nie wiem, czy to dojrzą, że jest lekkie przełamanie. Może tam widać, nie? Cyk i cyk. I teraz w momencie, kiedy mi się ten narożnik spotyka, idzie sobie pod sufitkiem i spotykają się, to tutaj też mam delikatny luz. Nie nachodzi mi taśma na taśmę. Nie nachodzi mi taśma na taśmę, ale jest lekki luzik. I tak to wykonuję. One muszą wystawać poza narożnik, bo one tam też robią robotę, a po drugie powodują, że łatwiej się zaszpachluje ten narożnik potem szpachelką na półokrągło, jak omijamy ten narożnik, nie? Więc dużo lepiej się szpachluje, jak jest tak wypuszczona taśma narożnikowa i w ten sposób, nie? A tutaj w dół już potem idzie zwykły narożnik. Jeżeli mamy, no to montujemy go znowu tutaj tak, nie? Zwykły narożnik do tego skosu. Cyk i w dół. W moim przypadku będzie aluminiowy, więc mam dwie taśmy i narożnik aluminiowy. Narożniki aluminiowe idą po narożnikach papierowych czy tam taśmach jakichś i one nachodzą na nie, no bo one są grubiej zaszpachlowane, więc siłą rzeczy po prostu nakładam se to i jak szpachluję, to tu mi się bardziej przykrywa ten narożnik jeszcze w środku, nie? To jest akurat, to jest tak, nie? Jak nałożę, to ten jest aluminiowy grubszy, no i tu się to ładnie zakryje. Dlatego one są potem. No można by było tam na odwrót, ale wtedy się buła robi na narożniku aluminiowym i ciężko z tego wyjść. A jak się da aluminiowy po taśmach, no to jest żaden problem. Wszystko się ładnie zaszpachlowuje, bardzo estetycznie, no dużo lepiej jest, lepiej i łatwiej. No i tyle. Powtarzam po raz kolejny, że każdy etap wykonany sumiennie, dokładnie, na dobrych materiałach rzutuje na następne etapy i na potem użytkowanie pomieszczeń, czy tego mieszkanka, czy domu, czy budynku, nie? Od razu Wam powiem, żebyście się wyleczyli z innych dziwnych taśm. Nie testowałem i nie porównywałem żadnej taśmy, która by mnie zachwyciła i miała jakieśkolwiek podejście do tych Stratflexów. Być może coś istnieje, ale ja nie widziałem. Widziałem taśmy, które były dużo gorsze i robiły więcej problemów niż to było warte, więc nie wracam do tego. Na temat kosztów jeszcze szybko. Jak sobie budujesz domek za pół bańki albo bańkę, Nie wiem, jakie są teraz koszty budowy domu. Powiedzmy za bańkę, no to nawet byś się nie wygłupiał, że myślisz o jakichś pierdołach, tam o jakichś papierkach w rogu gdzieś, przy jakichś tam, wiesz, pęknięciach czy suchej zabudowie. To już nie ośmieszajmy się nawet, tylko kupmy sobie porządny materiał i zróbmy to należycie dobrymi materiałami, bo to po prostu rzutuje potem na resztę, nie? I tak samo jak ktoś ma pęknięcie w rogu, no to ono może wytrzyma tam przy samym akrylku, nie? A może nie wytrzyma i akrylek sobie odpadnie, odejdzie i wyjdzie nam to za 3 lata na przykład, takie pęknęło, no i będziemy mega szczęśliwi, bo mamy wykończony już zamieszkany budynek, a w rogu mamy pęknięcie. Więc ja jestem zwolennikiem zrobienia czegoś za dobrze, na za dobrych materiałach, zapłacenia sobie za to ewentualnie za usługę, ale mieć potem święty spokój na długi, długi czas i tylko sobie odświeżyć kolor, jak ci się znudzi albo ci się ubrudzi, jak masz dzieciaki i zwierzaki, <laughs> no to ci się ubrudzi. No i w tym filmie tyle. Mam nadzieję, że coś Wam pomogłem, albo przynajmniej przy podjęciu decyzji. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!
Yeah. Woke up this morning, now watch me step. The week was murder. I'm gonna get rid of the stress. I'm feeling lighter. I'm finally feeling like I can breathe. The night is calling. Tension gone blowing a breeze. We're rolling downtown. We're grooving to the sound. We're rolling downtown. The weekend's here and it feels so right. I think I'll break the skates out tonight. I'm gonna go out and have a good time. Ain't nothing gonna stop me tonight. Ain't nothing gonna stop me tonight. Gonna throw my clothes on, tell my crew what's up. Just wanna party, ain't nobody looking for love. The music's popping, this beat has got me feeling alive. Head to the strip, these wheels gonna light up the night. I'm living in a fantasy, come on and take a ride with me. I'm trying to put your mind at ease, let me know that you're feeling me. I'm living in a fantasy, come on and take a ride with me. I'm trying to put your mind at ease, come on and get down with me. We're rolling down, moving to the sound.
Downtown. The weekend's here and it feels so right. I think I'll break the skates out tonight. I'm gonna go out and have a good time. Ain't nothing gonna stop me tonight. We're cruising by the city lights. Can't wait to break the skates out tonight. I'm gonna go out and have a good time. Ain't nothing gonna stop me tonight.
It feels so right.
Ain't nothing gonna stop me tonight.
Oh.